Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku omówimy sobie wszystkie nowe informacje na temat nadchodzącej aktualizacji i powiem tylko tak, szykujcie się na tą godzinę dwudziestą pierwszą, bo aktualizacja zapowiada się mega dobrze. A dlaczego, DroverQ, tak sądzisz? Tego dowiecie się już za chwilę, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. Zanim przeczytamy sobie wydarzenie, bo sam już dwie godziny temu zapowiedział wydarzenie, bo jak ja nagrywam, jest pierwsza w nocy, no to powiedzmy sobie takie podstawowe informacje, tak jak zresztą co tydzień. Pamiętajcie, żeby zobaczyć, czy wasz prywatny serwer nie kończy się, a jeżeli by się kończył, no to pamiętajcie, żebyście mieli Robuxy na koncie, żeby się przedłużył. Drugą opcją jest to, że jeżeli chcecie jeszcze kupić coś od sprzedawcy Brainrotów, będzie ostatni moment tak naprawdę, bo do godziny dwudziestej jest ta maszyna, więc sobie po prostu stawcie autoklikera na jednym z danych tutaj secretów. Trzecią opcją jest to, że jak gracie na parę kont, bo zapomniałbym powiedzieć, to tam zobaczcie, czy też się serwery nie kończą. Czwartą opcją jest to, żebyście na pewno mieli czyściutką tutaj bazę, z racji tego, że wiecie, sami na admin abuse często daje dużo lucky bloków, mogą wam się fajne sekrety zrespić i tak dalej, więc ważne jest to, że jeżeli macie coś w bazie, to po prostu poprzenoście sobie to na multikonta. No i piąta, taka chyba najważniejsza rzecz, no to oczywiście sprawdzajcie gotówkę, z racji tego, że dużo osób po rebirthie często nie ma gotówki, a jak wam się coś zrespi, no to nie będziecie mogli kupić. A i dam wam jeszcze taką dodatkową informację, jeżeli nie macie prywatnego serwera, to przeczyście sobie bazę i polecam na dobrych publikach spędzać admin abuse'a. Dlaczego? Bo często na publikach może ktoś wbić z mega dobrą bazą, no i możecie spróbować go okraść z brainrota tak naprawdę. Zapomniałem ostatnio o tym powiedzieć, ale powiem wam, że podczas admin abuse'a naprawdę można fajne rzeczy zdobyć. Mój znajomy ostatnio na przykład po admin abuse'ie wbił na publiczny serwer i tak o zdobył dwubilionówkę, czajcie, to dwubilionówkę na publicznym serwerze. Więc jak ktoś lubi zdobywać po prostu brainroty, no to polecam po admin abuse'ie albo w trakcie admin abuse'a, bo dużo osób jest skupione, co się respie na dywaniku i nie patrzy na swoje bazy. No i chyba wszystko wam powiedziałem. Czas przejść do wydarzenia, bo tam jest bardzo dużo informacji od samego. Aktualizacja nazywa się Radioaktywna Mutacja, będzie dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej, więc najlepiej od razu wam mówię, zalogujcie się koło dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć, z racji tego, że o dwudziestej dostajemy często Early Birda. Jest to coś takiego, że sami daje różne lucky bloki i przeczuwam, że dzisiaj może nawet dać secret lucky blocka, bo naprawdę aktualizacja zapowiada się mega mocno. Jak widzicie na zdjęciu, tutaj mamy pokazane, jak będzie wyglądała ta mutacja, plus tutaj jest tak naprawdę pokazany O G Brainrot w tej mutacji. Jest to jeden z dwóch, bo mamy tutaj Strawberry Elephanta, ale sami ostatnio też zlikował, jak będzie wyglądał Miowl i macie teraz zdjęcie na ekranie. Więc pokazane mamy, jak będą wyglądały dwa nowe O G Brainroty. Jeżeli taki by mi się tej mutacji zrespił, no to na pewno byłbym bogaty. Wyobraźcie sobie Strawberry Elephant Radioactive mutacja, zarabiający nawet nie wiem ile jest, kilka bilionów na sekundę. No przecież to byłoby piękne. Mam nadzieję, że mi się taki zrespi i mam nadzieję, że wam również się taki zrespi. Strasznie bym tak chciał.
No i dobra, przejdźmy sobie do wydarzenia. Co tu ciekawego Sami nam napisał? Radioaktywna mutacja. To da brainrotom zieloną radioaktywną mutację. Dostaniemy radioaktywne koło, czyli yin yang koło już tak naprawdę znika. Z radioaktywnym secret blokiem? Ej, co to jest? Na kole dostaniemy jakiś radioaktywny secret block. Ej, to jest naprawdę ciekawe. Ciekawy jestem, co będzie w tym secret bloku. Bo to nie jest secret lucky block dokładnie napisane, tylko secret block, więc możliwe, że dostaniemy jakiś specjalny blok. No chyba, że to będzie, nie wiem, jakieś wyposażenie typu dostaliśmy yin yang slapa i tak dalej. Ale na dole jest napisane że właśnie, że nowe wyposażenie dostaniemy. No i teraz ja mam tutaj zastanowienie, czy to wyposażenie będzie na kole, czy będziemy mogli kupić w sklepie za jakiś rebirth. Rebirthów nie mamy ogłoszonych, więc prawdopodobnie to wszystko będzie na kole. Normalnie zawsze mamy jakiegoś secreta do zdobycia, a tym razem dostaniemy secret bloka, plus oczywiście nowe wyposażenie, tak jak zawsze to było na kole. Dodatkowo mamy radioaktywny indeks, którego mam nadzieję, że uda mi się uzbierać, bo chciałbym taką radioaktywną bazę. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o radioaktywną mutację, to tyle. Lecimy dalej. Brainrot Dealer zostanie zastąpiony Brainrot Traderem, czyli to, co nam ostatnio Sami ogłaszał. I na czym on będzie polegał? Będziesz mógł wymieniać istniejące brainroty na nowe, czyli to, co wam ostatnio mówiłem, będzie to tak naprawdę craft maszyna. Dlaczego? Będziemy wrzucali po prostu cztery losowe sekrety, o które nas Sami poprosi i w zamian za to dostaniemy jakiegoś nowego brainrota, który zostanie dodany w tej aktualizacji, albo starego jeszcze z Brainrot Dealera. Czyli to, co było, no ale nie dziwmy się, Sami chciał zrobić coś nowego, dał tego faktycznie Brainrot Dealera, no ale sami widzicie, jak ta maszyna działa. Niestety przez skrypterów Sami nie może nowej mechaniki wymyślić, tylko musi być ta sama, z racji tego, że inne po prostu nie będą działały. Ja jestem jeszcze ciekawy, czy jakieś inne mechaniki Sami wymyśli tak naprawdę. Może nie w tej aktualizacji, ale w przyszłych. Jeszcze mamy informację, że ten handlarz będzie uzupełniał nowe oferty co dwie godziny. Okej, czyli prawdopodobnie nie będziemy mogli od razu craftować wszystkich brainrotów, jakie są tam dostępne, tylko będzie tak jak teraz, że niektóre brainroty będziemy mogli craftować i co dwie godziny będzie tutaj refresh jakby ofert. To jest ciekawe, nie co pół godziny, nie co dziesięć minut, nie co godziny, tylko co dwie godziny. Więc tutaj naprawdę trzeba się mocno przygotować z secretami. I przy okazji multikonta sobie też przygotujcie, jeżeli macie jakieś przeróżne sekrety, bo może akurat te będą potrzebne temu brainrot traderowi i sobie skraftujecie nowego sekreta podczas admin abuse'a, więc no, zobaczymy, jak to będzie. Lecimy dalej, Fishing Event, to jest bardzo ciekawe, bo ostatnio dużo gier robi Fishing Event. Na przykład wczoraj gra R C U, czyli gra Rockska, też dodała Fishing Event, tym razem dostajemy Fishing Event tutaj w Steal a Brainrot. To wydarzenie będzie się działo co godzinę, pozwalając ci łowić brainroty. Okej, czyli będziemy mieli jakby łowienie, ale możemy zamiast ryb wyłowić brainroty. Normalna sprawa, gramy w Steal a Brainrot. Lepsze wędki dadzą więcej szczęścia, więc będziemy mogli jakoś naszą wędkę ulepszać albo kupywać sobie lepsze wędki. I mamy specjalny Aquatic Index. Zbierz wszystkie Aquatic Brainroty, czyli wodne brainroty, aby uzyskać ten indeks. Okej, to jest ciekawe. Też wiemy o tym, że ma być specjalna baza, bo Sami to tak naprawdę już nam likował, więc w tym update'cie dostaniemy dwie bazy.
Jedna będzie to radioaktywna, druga będzie to właśnie podwodna czy tam wodna baza. Jestem ciekawy waszego zdania, która bardziej wam się podoba. Moim zdaniem radioaktywna będzie trochę ładniejsza. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie, wiecie, w grze, bo nie wiadomo jeszcze, jak obie będą wyglądały, prawda? Dodatkowo mamy jeszcze jedną informację, że zostaną dodane trzy nowe brainroty, a mianowicie Centruci Nukluci, jest to mityk, Swag Soda, okej, ten mityk wygląda naprawdę ciekawie. Wyobraziłem go sobie teraz w głowie. Swag Soda, czajcie, to normalnie, bogaty napój po prostu. Oraz jeszcze dodatkowy secret. I ten Swag Soda też jest secretem, bo zapomniałbym dodać, więc secretów dużo nie zostanie dodane, ogólnie trzy brainroty zostaną dodane. No ale nie dziwmy się, jeżeli ostatnio Brainrot Dealerze dostaliśmy tyle brainrotów i tak dużo osób jeszcze ani jednego z nich nie kupiła. Bo nawet ja sam osobiście od Brainrot Dealera, poza tym, że kupiłem sobie za Robuxy, to kupiłem chyba dwa sekrety, w sensie sekrety, dwa brainroty, bo udało mi się kupić tego Nola Policja i rowerzystę. Tylko te dwa brainroty udało mi się kupić przez cały update. Te brainroty po prostu zostaną dodane w nowym Brainrot Traderze i będziecie mogli sobie je skraftować. Przy okazji sprzedawca brainrotów za osiem sekund, spróbujmy sobie coś kupić, nie wiem, nie wiem co będzie, więc ustawiamy autoklikera, może uda mi się jeszcze na zakończenie coś kupić, sprawdźmy, czy uda mi się, czy nie uda mi się. Patrzcie, od razu spamię i niestety i tak nie kupiło, czajcie to? No, niestety, niestety, i tak nie kupiło. O tym mówię, że ta maszyna musi zostać zastąpiona, bez gadki, bez gadki. Więc ogólnie jak DroverQ podsumowujesz zapowiedź update'u, powiem tak, wydaje się mega mocny, bo mamy łowienie, mamy nową mutację, mamy nowego tradera, mamy tak naprawdę nowe brainroty również, więc po samych leakach powiedziałbym, że aktualizacja zapowiada się na takie osiem na dziesięć, ale wiecie no, ostatnio był brainrot tutaj dealer, który też się mega dobrze zapowiadał, a wyszedł niestety giga słabo, więc nie ma co tak przed czasem myśleć, jaka będzie ta aktualizacja, po prostu jutro o dwudziestej pierwszej się dowiemy. Jeżeli chodzi o więcej leaków zdjęciowych, to niestety mogę wam pokazać jeszcze raz tylko tego Miola, jak wygląda, bo obecnie sami tylko jego zlikował. Obstawiam, że dzisiaj będzie wstawiał więcej zdjęć, ale na moment jak to nagrywam mamy tylko to jedno zdjęcie. Jeżeli podczas montażu sami doda jakieś nowe zdjęcia, to wam po prostu teraz tutaj wkleję. Będziecie mieli taką wolną chwilę, skacząca krówka jest obecnie na ekranie, ale może sami da jakieś liki idealnie będę mógł to wam pokazać. Czy coś jeszcze wiemy? Wiecie co? Chyba wszystkie liki wam powiedziałem. Mamy jeszcze niby te ankiety codzienne, gdzie sami pyta, jakiego brainrota mamy dodać do gry. Tylko czy ja mam wam je pokazywać? Powiem tak, z tych chyba dwudziestu trzydziestu brainrotów i tak sami wybiera jednego, dwa, więc obstawiam, że tych brainrotów nie doda. Więc tych ankiet nawet nie ma sensu wam pokazywać. Także tak naprawdę z lików to na dzisiaj tyle. Jedyne co wam chcę przypomnieć, żebyście zalogowali się do gry już o najlepiej godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć, chyba że was Early Bird nie obchodzi, to maksymalnie dwudziesta trzydzieści. Taka dodatkowa informacja. Jeszcze pewnie dużo osób spyta, DroverQ, czy będziesz miał live'a z Admin Abuse'a? Powiem tak, tak jak wam wcześniej mówiłem, mam remont obecnie w tym tygodniu i bardzo się postaram, żeby zrobić streamka na przykład o godzinie osiemnastej, dziewiętnastej, ale w stu procentach nie mogę tego powiedzieć, no bo wiecie, jak są remonty, no to jest głośno i nie wiadomo, czy się uda zrobić streama. Po prostu jeżeli się uda zrobić streama, to możecie zobaczyć, czy będzie o dziewiętnastej. Jeżeli do dziewiętnastej nie wystartuje, no to niestety raczej streama nie będzie. Taka informacja dla was.
A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Na zakończenie zróbmy sobie jakiś fajny konkurs dla was. I powiem wam tak, dzisiaj może nie jest jakiś dużo generujący brainrot do wygrania, ale jest bardzo ładny brainrot. Powiedziałbym, że jeden z ładniejszych w tej grze. W mojej topce on zajmuje trzecie chyba miejsce tak naprawdę. Jest to jeden z ładniejszych brainrotów, a mianowicie Spaghetti Toaletti, generujący sześćdziesiąt milionów na sekundę. Jeżeli chcecie go wygrać, banalnie proste zasady. Łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. Plus dopiszcie, jaka jest wasza ulubiona liczba, tylko błagam, niech wszyscy nie piszą sześć siedem, proszę, niech wszyscy nie piszą sześć siedem. No i oczywiście na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzcę. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, dodałem cię znajomych na Robloxie, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Bardzo wam wszystkim jeszcze raz dziękuję tutaj za oglądanie. No i co, słyszymy się po prostu w kolejnych. Do zobaczenia, papatki, elo elo, piu!